Ojciec wręczył córce na ślubie zwykłą kopertę. Krewni pana młodego spojrzeli po sobie i uśmiechnęli się. Córka otworzyła ją i przeczytała. Potem w milczeniu podała ją panu młodemu. On przeczytał i powoli opadł na krzesło. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania historii. Od samego początku coś było nie tak. Niewidoczne, ale wyczuwalne. Obecne w spojrzeniach, w drobnych gestach, w ciszy pomiędzy słowami, które nigdy nie padły. Czesław Zalewski siedział na skraju długiego stołu, jak człowiek, który doskonale zna swoje miejsce w świecie, w którym nigdy nie czuł się mile widziany. Nie był nieśmiały, był ostrożny. Każdy jego ruch był wyważony, celowy, jakby zajmowanie zbyt dużej przestrzeni było błędem, który kiedyś popełnił i którego od tamtej pory pilnie unikał. Nie jadł, nie pił. Obserwował. Jego oczy śledziły każdy ruch Patrycji, córki, która poruszała się między gośćmi z uśmiechem doskonale wyćwiczonym. Nie był to uśmiech fałszywy. Był dokładny, kontrolowany. Ten sam, którego nauczyła się jako dziecko, żeby nie martwić ojca. Ten uśmiech był jej zbroją, a może więzieniem. Zbliżyła się do niego cicho, pochylając się lekko, jakby bała się zakłócić jego spokój. Jesteś dzisiaj bardzo nieobecny, powiedziała szeptem. Jestem dokładnie tam, gdzie zawsze byłem. Odparł bez emocji. A gdzie to jest? Zamilkł. Spojrzał jej w oczy o ułamek sekundy za długo. Obserwuję. Nie odpowiedziała. Usiadła obok niego, ale jej ciało było nadal napięte, jakby nie pozwalała sobie na żadne rozluźnienie. Jakby nawet siedząc musiała odgrywać rolę, która nigdy nie była dla niej napisana. Po drugiej stronie sali, przy białym stole zastawionym z przesadną elegancją, Ewelina Tomaszewska złożyła dłonie na kolanach. Jej spojrzenie nie szukało ludzi. Szukało struktur, układów, zależności. Patrycja nie wpisywała się w żadną z nich. Chodzi, jakby przepraszała za to, że istnieje. Mruknęła do Kingi Pietrzak, nie spuszczając wzroku z dziewczyny. Kinga uniosła kieliszek z białym winem, odwracając głowę w stronę sali, gdzie Sebastian rozmawiał z dalekimi krewnymi, z miną człowieka, który słyszy, ale nie słucha. To długo w małżeństwie nie przetrwa, odpowiedziała spokojnie. Nic nie przetrwa, jeśli nie jest użyteczne, stwierdziła sucho Ewelina.
Ich głosy były ledwie słyszalne, ale każdy wyraz cięty jak szkło. Obie kobiety nie mówiły o uczuciach, mówiły o strategii. W samym centrum tego cichego rozchwiania stał Sebastian Pietrzak. Wysoki, z szerokimi ramionami, ubrany w idealnie skrojony garnitur. Uśmiechał się, ściskał dłonie, pochylał się w uprzejmości, ale w jego wnętrzu coś drżało. Kochał Patrycję. Był tego pewien. Ale głęboko w nim istniało pytanie, którego nigdy nie odważył się wypowiedzieć. Skąd właściwie pochodziło to wszystko, co go otaczało? To bogactwo, te znajomości, ten świat, który znał od dziecka, ale który coraz częściej wydawał się obcy. Nie powinienem się tak czuć, powiedział kiedyś do swojego przyjaciela, ale nigdy nie dokończył myśli. Bo jak powiedzieć na głos, że miłość, którą się czuje, nie wystarcza, gdy wszystko inne ciąży? W pobliżu Przemysław Tomaszewski, ojciec Sebastiana, siedział z wyprostowanymi plecami, uśmiechając się z chłodnym zadowoleniem. Dla niego ta ceremonia nie była początkiem. To był etap. Kolejna pieczęć na umowie, którą uważał za zamkniętą już dawno temu. Przemysław nie wierzył w uczucia. Wierzył w kontrolę. A kontrola była jego darem i przekleństwem. Podniósł kieliszek w stronę swojego syna, nie patrząc jednak na niego, tylko dalej, ponad tłumem, jakby widział więcej niż inni. Wszystko idzie zgodnie z planem, powiedział cicho do siebie. Nikt tego nie usłyszał. Nikt poza jego żoną, która spojrzała na niego krótko, bez uśmiechu. Jakby to jedno zdanie obudziło w niej stary, znajomy niepokój. A konflikt już istniał. Tlił się w spojrzeniach, w ciszy między słowami, w niedopowiedzianych gestach. Nie miał jeszcze imienia, ale był obecny. Był jak rysa na szkle, niewidoczna z początku, ale nieuchronnie się pogłębiająca. Patrycja wróciła do gości, rozmawiała, odpowiadała na pytania, których nie zadawano jej szczerze. Wszystko było tak, jak powinno. A jednak każdy jej krok niósł w sobie napięcie, jakby każdy ruch mógł coś odsłonić. Coś, co próbowała ukryć nawet przed sobą. Przemysław przyglądał się jej z dystansu. Dla niego była tylko częścią układanki. Widział w niej nie kobietę, a połączenie linii rodowych, majątków, wpływów. Mylił się tylko w jednym. Patrycja nie była bierna. W jej milczeniu kryła się siła, której jeszcze nie znał. Z kolei Czesław wiedział, czuł to. Nie ufał tej uroczystości, tym ludziom, tym spojrzeniom pełnym udawanego ciepła. Widział więcej, bo patrzył z zewnątrz i wiedział, że coś się zbliża.
Gdy zapadł wieczór, goście wciąż śmiali się, tańczyli, wznosili toasty. Ale Patrycja, choć uśmiechała się tak samo jak wcześniej, przestała już słuchać tego, co mówili. Jej myśli były gdzie indziej. Jej serce biło nierówno. Coś miało się wydarzyć. I ona to czuła. Sebastian próbował do niej podejść, ale zatrzymała go spojrzeniem. Nie miała siły na kolejne uprzejmości. Nie dziś. Nie w tym stanie. Odeszła w stronę ogrodu, nie pytając nikogo o pozwolenie. A Sebastian, mimo że miał ochotę za nią pójść, pozostał na swoim miejscu, wśród ludzi, których znał całe życie, ale których obecność teraz wydawała mu się nieznośna. Czesław zauważył jej zniknięcie. Wstał, powoli, jakby miał pewność, że to, co znajdzie, nie będzie już tym samym, co zostawił. W tej chwili, w cieniu ogrodu, Patrycja przystanęła. Wciągnęła powietrze. Jej dłonie drżały. Wiem, że mnie obserwujesz, powiedziała nagle w ciemność. I wtedy usłyszała kroki. Jeden, drugi, trzeci. Za chwilę miała się dowiedzieć, że nic w jej życiu nie było przypadkowe. Ogłoszenie prezentu od ojca panny młodej przecięło salę jak ostrze. Rozmowy ucichły. Spojrzenia powędrowały w stronę Czesława Zalewskiego, który wstał powoli, trzymając w dłoni biały kopertowy prostokąt. Nie było w nim drżenia. Nie było pośpiechu. Każdy jego krok miał w sobie ciężar lat, które przeżył w milczeniu. Stanął naprzeciw Patrycji, nie patrząc na nikogo innego. Przeczytaj sama, powiedział cicho, ale wystarczająco donośnie, by usłyszeli wszyscy w pobliżu. Patrycja zmarszczyła brwi, próbując się uśmiechnąć, lecz uśmiech nie wyszedł jej naturalnie. Tato, ty zawsze mówisz w taki dziwny sposób, odparła nerwowo, zerkając na kopertę. Bo zwyczajne słowa już nie wystarczają, odpowiedział Czesław. Nie po tym wszystkim. Nie ruszył się z miejsca. Stał przed nią, jakby wreszcie odzyskał głos, który latami dusił w gardle. Patrycja zerknęła na Sebastiana, ale on nie potrafił odwzajemnić jej spojrzenia. Wzięła kopertę, rozdarła ją ostrożnie i zaczęła czytać. Najpierw szybko, bez zrozumienia. Potem zwolniła. Jej brwi uniosły się, usta delikatnie się rozchyliły. W oczach pojawiło się nie przerażenie, a powolne, obezwładniające zrozumienie. Jakby nagle ktoś ułożył przed nią wszystkie brakujące elementy układanki, której obraz przez całe życie wydawał się niekompletny. To To jest o Przemysławie? Zapytała. Głos drżał jej ledwo słyszalnie. To jest o tym, co zrobił, odpowiedział Czesław, patrząc jej prosto w oczy. I o tym, co przez niego straciłem. Sebastian podszedł, wziął kartkę z jej rąk. Przeczytał pierwszy akapit szybko, jakby chciał natychmiast zaprzeczyć. Kolejne linijki zmusiły go do zwolnienia tempa. Ostatnie do zatrzymania się. Jego twarz zbladła, spojrzenie stało się puste. Mój ojciec, on by tego nie zrobił. On już to zrobił, odparł Czesław. 23 lata temu. I nigdy nie poniósł za to konsekwencji. W tym momencie Ewelina Tomaszewska, która wcześniej z dystansem obserwowała rozwój sytuacji, wyrwała dokument z rąk syna. Jej oczy przesuwały się po tekście z narastającym gniewem. To kłamstwo, powiedziała lodowatym tonem. To celowa manipulacja. Przemysław, powiedz coś. Przemysław wstał gwałtownie. Krzesło, na którym siedział, odsunęło się z głośnym zgrzytem, który odbił się echem po sali. Czekałeś na ten dzień, żeby zniszczyć moje dziecko? Zapytał, wskazując ręką Sebastiana, ale patrzył na Czesława jak na kogoś, kto właśnie przekroczył niewidzialną granicę. Czesław nie zadrżał. Jego twarz nie wyrażała złości. Była spokojna, niemal martwa w swoim opanowaniu. Czekałem, bo musiałem przeżyć. A przetrwanie zajmuje czas. W tych słowach nie było patosu. Była w nich prawda, której nikt wcześniej nie miał odwagi wypowiedzieć. Czesław nie przyszedł zniszczyć niczyjego szczęścia. Przyszedł odzyskać godność. Patrycja patrzyła to na ojca, to na narzeczonego, który stał teraz jak zaklęty. W jego oczach widziała ból, ale też pytanie, którego nie chciał wypowiedzieć. Sebastian zaczęła, ale urwała. Nie wiedziała, co dalej powiedzieć. Jakich słów użyć, kiedy nagle cały fundament, na którym budowała swoją przyszłość, zaczął pękać. Co dokładnie? Zaczął Sebastian, próbując złapać oddech. Co dokładnie zrobił mój ojciec? Czesław skinął głową. Ukradł, oszukał, zniszczył i zbudował na tym wasze imperium. Zapanowała cisza. Nie była to jednak zwykła cisza. To była próżnia, która wessała wszelkie słowa, wszystkie maski i pozory. Ewelina ruszyła w stronę Przemysława. Nie musisz tego słuchać, powiedziała, chwytając go za ramię. To zemsta. Nic więcej. Przemysław jednak nie ruszył się z miejsca. Jego twarz stężała, jakby wiedział, że nie wszystko, co zostało ujawnione, jest nieprawdziwe. Ale jednocześnie nie zaprzeczył. Ani razu. Byliśmy wtedy młodzi, powiedział cicho, niemal do siebie. Czasy były inne.
Wiek i czas nie usprawiedliwiają krzywdy, rzucił Czesław. Twoje inne czasy zrujnowały życie ludzi, których nigdy nawet nie poznałeś. Głosy w sali zaczęły się podnosić. Goście rozmawiali półgłosem, jedni ze zdumieniem, inni z niepokojem. Nikt jednak nie odważył się zbliżyć. Nikt nie przerwał napięcia. Wszyscy czekali. A ty? Zapytała nagle Patrycja, patrząc na ojca. Dlaczego powiedziałeś mi to dopiero teraz? Czesław milczał przez chwilę. Potem odpowiedział z bólem, którego nie próbował już ukrywać. Bo dopiero teraz był ktoś, kto chciał słuchać. To nie był tylko akt odwagi. To był akt odzyskania siebie. I każdy w tej sali, nawet jeśli nie rozumiał całej historii, poczuł, że coś się zmieniło. W jednej chwili mapa relacji została przerysowana. Przemysław nie był już tylko ojcem pana młodego. Ewelina nie była tylko matką. Sebastian nie był tylko narzeczonym. A Patrycja przestała być tą, która przeprasza za swoją obecność. Teraz każdy musiał się określić na nowo. I kiedy wydawało się, że napięcie osiągnęło swój szczyt, jedna z ciotek, ledwie znana kuzynka z dalszej rodziny, podeszła do stołu, spojrzała na dokument i wyszeptała: Ja pamiętam. Mój ojciec mówił o tym. Tyle lat temu. Wtedy Sebastian cofnął się o krok. Trzymał kartkę jak dowód zbrodni, ale to jego serce było miejscem przestępstwa. Spojrzał na ojca, który wciąż milczał. Spojrzał na matkę, która patrzyła na wszystkich z nienawiścią. I spojrzał na Patrycję, która nie miała już w oczach lęku. Muszę wyjść, powiedział. Odwrócił się i wyszedł bez słowa. Patrycja nie ruszyła za nim. A Czesław? Czesław w końcu usiadł. Pierwszy raz od lat nie miał nic więcej do powiedzenia. Słowa Czesława nie były oskarżeniem. Nie niosły w sobie gniewu, zemsty ani gorączkowej potrzeby rozliczenia. Były jak wyrok, który nie wymaga uzasadnienia. Nie unosił głosu. Nie gestykulował. Stał spokojnie, niemal z godnością, jakby dopiero teraz do końca odzyskał siebie. Zainwestowałem wszystko, powiedział spokojnie, patrząc na Przemysława. Ty podpisałeś za mnie. W sali zrobiło się nieruchomo. Napięcie nie wynikało z nowości informacji, ale z jej ostateczności. Jakby wszyscy, nawet ci, którzy nie rozumieli kontekstu, poczuli wagę tej jednej deklaracji. Przemysław zmrużył oczy. Jego twarz zdradzała emocje, których nie umiał już ukrywać. Mogłeś iść dalej, rzucił z przekąsem. Miałeś wybór. Czesław skinął lekko głową.
Poszedłem dalej, ale poszedłem z pamięcią. Powiedział to wolno, wyraźnie. Każde słowo ciążyło. Patrycja patrzyła na ojca inaczej. Coś się w niej przesuwało, przestawiało. Nie pękało, ale zmieniało miejsce. Do tej pory znała go jako człowieka cichego, ostrożnego, czasem zbyt zamkniętego. Teraz widziała w nim kogoś, kto przez lata nosił w sobie coś więcej niż tylko wspomnienie. Kogoś, kto przetrwał, nie tracąc wewnętrznej integralności. Jej ojciec był większy niż mężczyzna, którego sobie wyobrażała przez całe życie. A świat, do którego miała wejść, ten ułożony, elegancki, przypudrowany, nagle wydał się ciasny, sztuczny i mniejszy niż kiedykolwiek przypuszczała. Sebastian podszedł do niej ostrożnie. Jego spojrzenie było zgaszone, jakby coś zgasło w nim samym. Wiedziałaś? Zapytał cicho, bez oskarżenia, ale z bólem. Nie, odpowiedziała bez zawahania. To dlaczego czuję, że coś się między nami łamie? Ona zawahała się przy odpowiedzi. Spojrzała mu w oczy. Nie było już w niej ucieczki. Bo teraz wiem, skąd pochodzę, wyszeptała. A ty nie wiesz, czy potrafisz to zaakceptować. Sebastian odwrócił wzrok. Nie miał odpowiedzi. Czuł w środku pustkę, która pojawia się tylko wtedy, gdy grunt zaczyna się kruszyć pod nogami. Nagle ich przyszłość, jeszcze przed chwilą tak pewna, wyglądała jak plan zbudowany na piachu. Na końcu sali Ewelina siedziała sztywno, jakby czas ją unieruchomił. Jej dłonie były splecione zbyt mocno, paznokcie wbijały się w skórę. Łzy spływały jej po policzkach, ale nie były to łzy skruchy. Płakała, bo traciła coś, co przez lata miała pod kontrolą. Władzę nad narracją, nad tym, co się mówi, a co przemilcza. Nad obrazem swojej rodziny. Jej mąż, ten, który przez dziesięciolecia kierował wszystkim z cienia, teraz krzyczał. Ale nie z przekonania o własnej niewinności. To był krzyk człowieka, który pierwszy raz poczuł, że jego pozycja nie jest nienaruszalna. Strach wychodził z niego przez gardło. To wszystko. Zaczął, ale nikt go już nie słuchał. Nie miał już publiczności. Czesław sięgnął po swój płaszcz, zawiesił go na ramionach z precyzją i spokojem. Jakby każda czynność była częścią rytuału, który miał zakończyć coś starego. Zbudowaliście swoje życie na czymś, co nigdy nie było wasze, powiedział, stojąc już przy drzwiach.
Ale teraz przynajmniej wybieracie wiedząc. Słowa zawisły w powietrzu. Nie było odpowiedzi. Nie było sprzeciwu. Nawet Przemysław zamilkł, jakby sam wiedział, że nie ma już nic, co mógłby dodać. Czesław spojrzał na Patrycję. W jego oczach nie było rozczarowania. Nie było też oczekiwania. Było tylko coś głębszego. Uczucie, które nie potrzebuje słów. Nigdy ci o tym nie mówiłem, powiedział cicho. Bo nie chciałem, żebyś dorastała z nienawiścią. Ona podeszła do niego, bez słowa chwyciła jego dłoń. W tej jednej chwili była już nie tylko córką. Była dziedziczką historii, którą przez lata ignorowała. Dorastałam w ciszy, odpowiedziała. Teraz rozumiem dlaczego. Kiwnął głową. Otworzył drzwi. I wyszedł. W sali nikt się nie ruszył. Przez kilka sekund panowała martwa cisza, jakby świat wstrzymał oddech. Patrycja nie wróciła na swoje miejsce. Stała, jakby próbowała oswoić to, co się właśnie wydarzyło. Próbowała zrozumieć, co jeszcze zostało między nią a Sebastianem, teraz, gdy fundamenty runęły. Sebastian nie podszedł. Patrzył na nią, ale nie ruszył się nawet o krok. Za nimi Ewelina próbowała zetrzeć łzy. Przemysław opadł na krzesło, ciężki, milczący. Jego porażka była cicha, ale całkowita. I właśnie wtedy, gdy cisza zaczęła ustępować napięciu, drzwi boczne uchyliły się powoli. W progu stanęła kobieta, nieznana większości zebranych. Trzymała w rękach małe pudełko, owinięte starannie materiałem w kratkę. Jej spojrzenie padło najpierw na Patrycję, potem na Przemysława. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedziała. Ale myślę, że nadszedł czas, żeby powiedzieć prawdę. Wyrok zapadł kilka miesięcy później. Nie było sensacji. Nie było kamer, błysków fleszy ani triumfalnych oświadczeń. Był rozpad. Cichy, metodyczny, nieodwracalny. Przemysław Tomaszewski stracił niemal wszystko. Pozycję, wpływy, zaufanie ludzi, którzy jeszcze niedawno ściskali mu dłoń z uśmiechem. To, co zostało, nie miało już w sobie żadnej mocy, a przede wszystkim nie przywróciło mu spokoju. Nie próbował się bronić. Od momentu ujawnienia dokumentów milczał coraz częściej, jakby każde słowo, które wypowiadał, traciło sens w konfrontacji z przeszłością, którą tak długo ukrywał. Czesław nie domagał się zadośćuczynienia. Nie pojawił się w sądzie jako powód cywilny. Nie komentował publicznie sprawy.
Pieniądze nie zwracają przeżytych lat, powiedział, kiedy zaproponowano mu ugodę. A ja nie chcę dźwigać niczego więcej. Już wystarczy. Nie brzmiał jak człowiek, który wygrał. Brzmiał jak ktoś, kto wreszcie odłożył ciężar. Patrycja i Sebastian nie rozstali się, ale ich małżeństwo, zawarte mimo wszystko, mimo bólu, mimo podziałów, nie przypominało tego, co miało być. Nie brakowało im miłości. To nie serce się zmieniło, tylko grunt, na którym wszystko zostało zbudowane. Prawda zmienia wagę rzeczy. A oni oboje musieli nauczyć się chodzić po nowym świecie. Takim, w którym nie wszystko już można było przemilczeć. Patrycja odwiedzała ojca często. Ich rozmowy bywały krótkie, czasem milczące. Czesław nie opowiadał o przeszłości, nie analizował. Był obecny. I to wystarczało. Pewnego dnia, gdy siedzieli naprzeciwko siebie, ona trzymając kubek herbaty, on z dłońmi złożonymi na kolanach, cisza przeciągała się tak długo, że aż stała się pytaniem. Patrycja przełamała ją pierwsza. Tato, czy sprawiedliwość coś naprawia? Zamilkł na chwilę, jakby naprawdę chciał przemyśleć odpowiedź, a nie rzucić gotową formułką. Nie, odparł spokojnie. Popatrzyła na niego uważnie, wyczekując czegoś więcej. Więc dlaczego to wszystko zrobiłeś? Jego spojrzenie było zmęczone, ale czyste. Bez żalu, bez triumfu. Bo niektórych bóli nie trzeba leczyć. Trzeba je tylko zatrzymać. Przestać pozwalać im rządzić wszystkim dookoła. Spojrzał na nią, a w jego oczach nie było patosu. Była prawda. Prosta, naga. Czasem nie chodzi o sprawiedliwość. Chodzi o to, by odzyskać własny głos. Patrycja wzięła to do siebie. Słuchała w ciszy, ale każde jego słowo zapisywała w sobie, jakby dopiero teraz naprawdę rozumiała, kim był jej ojciec przez te wszystkie lata. Nieobecność, którą czuła jako dziecko, nie była brakiem. Była walką. Była formą oporu. Milczał nie dlatego, że nie chciał mówić, ale dlatego, że świat, w którym przyszło im żyć, nie był gotów słuchać. I teraz, gdy wszystko się wydało, gdy kłamstwo zostało nazwane, a ci, którzy milczeli przez wygodę, zmuszeni zostali do reakcji, jego cisza przestała być ciężarem. Stała się pomnikiem wytrwałości. W drzwiach domu Czesława nie było więcej gości. Rodzina Patrycji podzieliła się na tych, którzy milczeli z powodu wstydu i tych, którzy nigdy nie chcieli znać prawdy. Sebastian przychodził z nią czasem, ale nie rozmawiał z ojcem. Miłość do Patrycji nie była wystarczająca, by odbudować relację z człowiekiem, który przez lata kształtował jego życie z ukrytą ręką.
Ewelina przestała się pojawiać publicznie. Zamknęła się w przestrzeni, którą zawsze kontrolowała. Ale teraz nie miała już nad kim sprawować władzy. A samotność była jej jedyną stałą. Przemysław, po wyroku, sprzedał dom, udziały, nazwisko. Zniknął z kręgów, które kiedyś sam stworzył. I w jego zniknięciu było coś więcej niż ucieczka. Była to kara, którą sam sobie wymierzył. Patrycja, kiedy patrzyła w lustro, widziała kobietę, która przeszła przez coś, co mogło ją złamać, ale zamiast tego uczyniło ją bardziej sobą. Jej małżeństwo, jej nazwisko, jej przyszłość. Wszystko teraz miało inną wagę. Nie była już tą, która się dostosowuje. Nie była już tą, która milczy. Czesław nigdy nie mówił jej, że jest z niej dumny. Nie musiał. W jego obecności czuła się spokojna. Jakby przez całe życie prowadził ją nie słowami, ale obecnością, która, choć cicha, nigdy nie zawiodła. Kiedy ostatni raz wyszła z jego domu tamtego roku, zatrzymała się w drzwiach. Obejrzała się. On siedział w fotelu. Nie patrzył na nią, ale wiedziała, że ją słyszy. Dziękuję, tato, powiedziała. Nie odpowiedział od razu. Potem cicho, jakby sam do siebie. Już nie muszę się bać, że znikniesz w cudzych historiach. Drzwi zamknęły się powoli. I rana, ta stara, ukrywana, tłumiona, nie zniknęła, ale przestała dyktować im życie. A dla kogoś, kto czekał na to przez 20 lat, to była wystarczająca zmiana.